Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi: ja wam dam wymowę i mądrość. Postanówcie wpierw nie obmyślać swojej obrony. Jezus mówi to w kontekście prześladowań. Można powiedzieć, uczeń Jezusa ma być gotowy na różnego rodzaju właśnie prześladowania, trudne momenty, kiedy będziemy zapytani o naszą wiarę, a my mamy powiedzieć: tak, jestem spod znaku Jezusa, spod znaku Jego imienia, spod znaku krzyża. Ale nie obmyślać swojej obrony? Przecież można powiedzieć, przecież to jest tak naprawdę przegrana, tak po ludzku. Ale Jezus mówi: ja wam dam wymowę i mądrość. To Duch Święty, można tak to powiedzieć, Duch Święty będzie pracował w nas, będzie wkładał w nasze usta swoje słowa. Co to dla nas znaczy? To jest tak naprawdę ćwiczenie się w ufności. Nie wiem, jak będzie wyglądał czas Twojego czy mojego prześladowania. Może to być po prostu jakaś sytuacja napięta w rodzinie, w społeczeństwie, w życiu zawodowym, kiedy ktoś może będzie się z ciebie śmiał, że ufasz Bogu. Często w takich sytuacjach nasze obmyślanie obrony jest niczym. Dlaczego? Dlatego, że to jeszcze będzie bardziej podsycało ten gniew czy te zarzuty w tym człowieku, tym drugim, który nas prześladuje. A, bo ty tak sądzisz, a, bo ty tak mówisz. Mądrość płynąca z Ducha Świętego będzie stawiała cię w tej komfortowej sytuacji, że będziesz czuł, będziesz doświadczał tego, że rzeczywiście te słowa, które wypowiadasz, nie wymyślasz, że nie wpadłbyś na to w tej konkretnej sytuacji. Czy to nie jest piękne? Czy to nas nie uwalnia od lęku? Nie dosyć, że jesteśmy zalęknieni przez sytuację napiętą, prześladowanie, to jeszcze mamy myśleć, co powiemy, gdy znajdziemy się w tej trudnej sytuacji. No przecież to jest jeden wielki strach, jeden wielki lęk. Jezus mówi, nawet jeśli będziecie prześladowani, a mnie prześladowali, was będą prześladować, to nie obmyślajcie właśnie obrony. Ja wam dam obronę.
Można tak powiedzieć, tłumacząc to trochę tak po ludzku, że szczęście w nieszczęściu. Jeżeli w ogóle można powiedzieć, że prześladowanie w imię Jezusa Chrystusa jest nieszczęściem. Oczywiście po ludzku tak, ale po Bożemu nie, bo jesteśmy tacy jak Mistrz, jesteśmy bliscy naszemu Mistrzowi. Jesteśmy bardzo blisko Niego wtedy. A jeżeli jesteśmy prześladowani w imię Jezusa, to Jezus już zatroszczy się o to, abyś ty wiedział, co masz powiedzieć. Ufność, ufność i jeszcze raz ufność. To jest taki test, który daje nam Bóg. Naszym zadaniem jest wytrwać, naszym zadaniem jest ufać. Naszym zadaniem jest nie tylko przeżyć te momenty jako, wiecie, taki ojejku, jak mi jest ciężko, jak mi jest trudno. Człowiek, który jest prześladowany w imię Jezusa Chrystusa, cierpi, jest mu trudno, ale ma w sobie chrześcijańską radość. Można powiedzieć, że to jest taki paradoks. Cieszę się, że mogę być prześladowany. Przecież zło nie śpi. Taka, wiecie, takie nastawienie, chrześcijańskie nastawienie do tych momentów nie tylko otwiera nas na słowo Ducha Świętego, żebyśmy mieli obronę od Ducha Świętego, ale też psychicznie nas odciąża. Możemy doświadczyć takiej wolności, wolności w Bogu. Panie, od Ciebie zależy, ufam Tobie. Pewnie będzie trzeba pocierpieć, ale wiem, że to jest dla Ciebie. Ofiaruję to dla Ciebie. Nie wiem, w jakiej sytuacji jesteś. Może dzisiaj cierpisz, ponieważ ktoś w rodzinie jest taki, no, odzywa się do Ciebie w sposób, który byś sobie tego nie życzył po prostu. Ufaj, bądź wytrwały i po prostu kochaj mimo wszystko. I proś Ducha Świętego, żeby Ci dał te cnoty, które pomogą Ci to wszystko przetrwać. Przez Waszą wytrwałość ocalicie swoje życie. Proszę Cię, Duchu Święty, o głęboką miłość dla każdego, kto przeżywa taki kryzys związany z prześladowaniem. Może niekoniecznie, gdy chodzi o użycie siły, ale może przez złe słowo.
Proszę Cię, aby to słowo niosące może nawet takie przekleństwo nie obciążało nas. Łamiemy, gromimy to przekleństwo. Ale też spraw, Duchu Święty, abyśmy w tych sytuacjach, kiedy jesteśmy ranieni, także przez złe słowo, ćwiczyli się w ufności i nie obmyślali wpierw naszej obrony, ale Ty nam wlewaj w nasze usta swoje słowa, które będą raziły miłością, że to będzie takie porażenie miłością, bo miłością i duchową amunicją jesteśmy w stanie wygrać wszelkie prześladowania, trudności. Amen. Moi drodzy, uwielbijmy Ducha Świętego dzisiaj w komentarzach krótkich, który daje nam właśnie wymowę i mądrość. Dziękuję. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał i zapraszam do zrzutki. Opis jest, link w opisie tego filmu. Dziękuję za każdą ofiarę i modlitwę przede wszystkim. Z Panem Bogiem. Dobrego dnia.